Jak odebrać i automatycznie zaksięgować dokument z portalu dokumentów w Rachmistrzu i Rewizorze G T? Dokumenty przesłane do programu księgowego przy wykorzystaniu usługi Portal Dokumentów dostępne są w module Dokumenty pobrane. Konieczne jest podłączone konto InsERT. W każdej chwili dokumenty możesz pobrać, wybierając Pobierz z portalu dokumentów. Oczywiście w parametrach dokumentów O C R możesz wybrać checkbox odpowiedzialny za pobieranie nowych dokumentów przy wejściu do modułu. Po zaznaczeniu dokumentu po prawej stronie widoczny jest jego podgląd, w którym możesz łatwo przejść do kolejnych stron, obrócić obraz oraz go powiększyć. W pasku widocznym na środku okna programu w zakładce Komunikacja znajdziesz opis do wysłanej faktury, jeśli nadawca dodał go w portalu dokumentów. W zakładce Dane dokumentu można określić kategorię, jaka zostanie nadana podczas księgowania oraz wybrać metodę wprowadzania z wykorzystaniem schematów importu lub ręcznie. W tym filmie skupimy się na automatycznym księgowaniu, w związku z czym po zaznaczeniu tej metody musi zostać wskazany schemat dekretacji. Wskazanie schematu może odbyć się na dwa sposoby. Automatycznie, program sam dobierze odpowiedni schemat, lub ręcznie. To użytkownik wskaże schemat lub zmieni go, jeśli nie odpowiada mu przypisanie programu. Aby zadziałało automatyczne przypisanie lub wybranie ręczne, schematy importu muszą zostać wcześniej przygotowane. Schematy importu w zależności od programu księgowego przygotowuje się w różnych miejscach. Dla rewizora G T należy wejść do modułu Ewidencje pomocnicze, schematy importu i dekretacji. W przypadku rachmistrza G T należy wejść do modułu Administracja, schematy importu. Kolejno należy kliknąć Dodaj, schemat dla dokumentów O C R. W wersji demo Rachmistrza i Rewizora G T możesz założyć drugi podmiot. Znajdują się wzorcowe schematy importu, które mogą posłużyć za przykład. Dodaj niezbędne Ci schematy importu i wróć do modułu Dokumenty pobrane. Jeśli schematy nie zostały przypisane do dokumentów, to możliwe jest użycie opcji, która dokona ich przypisania. Można z niej skorzystać także zbiorczo dla wielu zaznaczonych dokumentów. Efektem jej działania jest przypisanie konkretnego schematu. Pamiętaj, że schemat możesz zmienić, wskazując go ręcznie. Zanim wykonasz księgowanie, przypisane schematy muszą zostać zatwierdzone. Oprócz ręcznego zatwierdzania istnieje także opcja zbiorczego zatwierdzania, znacząco przyspieszająca proces.
Teraz można rozpocząć księgowanie. Uruchamiane jest ono przyciskiem Wprowadź automatycznie. Opcja działa także zbiorczo dla wielu zaznaczonych dokumentów jednocześnie. Po jej użyciu program rozpoczyna import i wyświetla okno, w którym można znaleźć informację o pozytywnym ukończeniu operacji. Można zamknąć okno. Po odświeżeniu listy pozycji klawiszem F pięć w module Dokumenty pobrane w kolumnie Etap widoczny jest status Wprowadzony. Informację o zaksięgowaniu można także znaleźć w panelu środkowym. Z tego miejsca można sprawdzić zapis lub otworzyć go do edycji.